Witajcie kochani w trzecim odcinku Pogadanki. Dalej zostajemy w temacie słowiańszczyzny. Niemniej na chwil kilka wychodzimy z kuchni, ponieważ trwają przygotowania do Nocy Kupały. I ja przygotowuję również świece, przygotowuję zioła, różnego rodzaju amulety, sole, wszystko to, co przyda się podczas obrzędu, który zbliża się wielkimi krokami. Będziemy obchodzić na terenie Szkocji ten obrzęd jako Słowianie w Szkocji i żeby nie przedłużać, zapraszam Was do mojego świata. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, jak powstaje taka właśnie świeczka z węzy pszczelej. Mamy plaster, mamy knot i mamy nożyczki. No prostsze niż origami. Zaczynamy. Odkładamy nożyczki na bok i przygotowujemy się do kręcenia. Dobrze należy tutaj umiejscowić knot, żeby nie było żadnej przestrzeni. Czasami plaster jest zbyt twardy, żeby mógł się zawinąć, więc należy go leciutko podgrzać. I ja na przykład robię to taką gorącą szmatką. Wkładam plaster między, między gorącą szmatkę. On już jest tutaj podgrzany. No i tutaj od manualnych sprawności zależy, jak szybko i jak prosto skręcimy naszą świeczkę. Ciach, ciach, ciach. Tu. I musimy jeszcze obciąć knot, mniej więcej na taką długość. I moi drodzy, możemy oczywiście świeczkę udekorować. Ja w tym przypadku używam drewienka, które bez problemu się wkłada. Tada! Świeczuszki nasze gotowe. Aby powiększyć świecę, po prostu należy dodać kolejny plaster i tu na końcówce należy też mocniej zgnieść, żeby świeca się po prostu nie rozeszła nam. No i w ten sposób wygląda większa świeca. Na sam koniec należy zawsze sprawdzić, czy świeczka działa.
I czy nie dojdzie do pożaru. Akurat krzesać dziś nie będę. To jest tylko próba, sprawdzenie, czy się dobrze pali. Pamiętajcie przy świeczkach o B H P, o przestrzeganiu zasad, żeby nic się nie stało ani Wam, ani domostwu, w którym się znajdujecie. Przy tym rodzaju świeczek one są, jak widzicie, dosyć bezpieczne w robieniu, natomiast jeżeli już bawimy się z woskiem, podgrzewamy go, no to faktycznie tutaj należy zachować wszelkie możliwe zasady B H P. I uczulam, ponieważ ja już miałam parę takich incydentów i wypadków. No i dobrze jest też w momencie, kiedy zrobicie swoją własną świeczkę, to również sprawdzić, czy z nią jest wszystko w porządku, wypalić ją do końca, sprawdzić czas palenia, bo, bo dobrze jest mieć informacje na ten że temat. Także moja działa, wszystko się zgadza. Zobaczę, jaki jest czas palenia i po tym dopiszę tutaj na filmiku, a jak długo ona się paliła. No właśnie na to, żeby nakręcić filmik taki szybki, wpadłam dopiero pod koniec całego zamieszania, więc e, chciałabym jeszcze tylko opowiedzieć co do tych naszych e, świeczek. E, do naszych świeczek jeszcze jesteśmy cały czas przy przygotowaniach do Nocy Kupały. Tutaj mamy zioła e, słowiańskie, ususzone, rozmaryn, nie wiem czy widać, pewnie, pewnie nie bardzo, bo to z telefonu. W każdym razie właśnie te zioła mają dużą moc, duże znaczenie, więc porobiłam takie zestawy, które będzie można sobie oczyścić i nabiorą znaczenia po, po naszym obrzędzie. Świeczki wylądują najpewniej na wiankach, bądź oczywiście będzie można zabrać je do domu. Są też amulety, które będzie można oczyścić w świętym kręgu i w świętym ogniu i zabrać do domu i żeby sobie gdzieś służyły, można je nosić, powiesić, nie wiem, do, do kluczy na przykład. No i jest jeszcze w tym zestawie sól. Akurat miałam zapasy soli, jest to sól z olejami. Sól, dlaczego? No bo sól przy każdym obrzędzie ma znaczenie oprócz oczyszczenia, to również ochronne, odstrasza wszelkie niepotrzebne byty, których, z którymi spotkać się nie chcemy. Jak i przed każdym obrzędem należy po prostu się porządnie umyć i oczyścić i przystąpić do, do obrzędów takiej czystości.
Odnośnie pakowania chciałabym wspomnieć, że ja używam oczywiście jak najmniej chemii. To jest plastik jedyny, który, który figuruje tu. Najczęściej recycling jest preferowany w pakowaniu u mnie. No i takie właśnie prezenciki będą wyglądały w ten sposób, że ziółka, zrobimy set, przyklejam, żeby mi nie odpadło nic. Dla mnie estetyka ma bardzo duże znaczenie. W niektórych kręgach powszechne jest, że mam tak zwane O C D, co akurat uważam za zaletę. Ciach. I przyczepiam ostatni element. To będą właśnie takie zestawy do rytuału, czyli wspomniane zioła dla tych, co nie dadzą rady akurat w magiczną moc, noc ich szukać, a chcieliby wrócić do domu z czymś, co będzie miało znaczenie. Świeczka będzie służyć najpewniej pannom, aby włożyły je do wianka. I amulet można do swojej kąciny, tak jak wspominałam, do kluczy, bądź na szyję, jeśli ktoś uważa, że się nadaje. Ciach. I mamy w jednej torebce, jak widzicie, właśnie jest to po na przykład w kopercie.
Oleje z ziół słowiańskich. Idąc za Adamem Fischerem, wybrałam trzy: lubczyk, rozmaryn i płatki róż. Słów kilka o książce Adama Fischera. Właściwie jest to słownik pod tytułem Rośliny w wierzeniach i zwyczajach ludowych. Jest to zbiór roślin, polskich roślin. Opisane jest zastosowanie tych, tychże, począwszy od funkcji żywieniowych, poprzez magię i czary, zastosowanie budowlane, surowiec do wyboru tkanin i odzieży, barwniki, no i lecznictwo, medycyna ludowa, coś, co, co jest akurat dla mnie bardzo interesujące, również właśnie jako trucizny, taka ciekawostka. Na podstawie tej książki stworzyłam i ja zestawy ziół, wspomniany rozmaryn, lubczyk i płatki róż. Postaram się w opisie pogadanki dodać ich właśnie funkcję na podstawie słownika. A sam Adam Fischer był etnologiem, etnografem i folklorystą. I ja uważam tę książkę za mistrzostwo.
I wielokrotnie z niej korzystam. Bardzo polecam, jak i inne pozycje tego autora. Doskonała pozycja, doskonała pozycja, warto ją mieć. Z tego co wiem, teraz jest dostępna tylko na razie w formie P D F. Można ją dostać w czeluściach internetu za darmo. Mam nadzieję, że ukaże się wznowienie, bądź w momencie, kiedy będę w Polsce, poszperam w antykwariatach, może się uda znaleźć jeszcze starsze wydanie.
Na zakończenie chciałabym e, wspomnieć o znaczeniu ognia w duchowości Słowian, jak i znaczeniu ognia w kontekście Nocy Kupały, do której właśnie się przygotowujemy. Otóż y, Noc Kupały jest świętem nie tylko miłości i płodności, ale właśnie głównie zaślubin ognia z wodą. I te dwa żywioły mają ogromne znaczenie. Te dwa żywioły są ambiwalentne. Z jednej strony e, są niezbędne do życia, a z drugiej strony potrafią je zniszczyć. E, Zresztą wiele rzeczy jest ambiwalentnych w duchowości Słowian, jak i cała Kupała też jest świętem ambiwalentnym, ale no, nie będę już tutaj, głównie chcę się skupić na ogniu. Ogień miał chronić, a woda oczyszczać, tak? Czyli to takie główne funkcje, jeżeli chodzi o te dwa żywioły. Niegdyś spotykano się, palono ognie, później od tego ognia wpalano pochodnie, z którymi chodzono po polach z każdej z stron. Okadzano te pola również i bydło. Dlaczego? No, bydło chroniło to, ten, ten, to okopcenie chroniło przed pomorem, a jeżeli chodzi o pola, no to zabezpieczało urodzaj przed na przykład gradem czy piorunami. Ogień zabezpieczał też przed wszelkimi niepożądanymi um, duchami, demonami, um, przed, również przed wszelkimi chorobami i nieszczęściami. Woda oczyszczała, chociaż wodą też kropiono w niektórych regionach również pola, także to były też te takie zabiegi przeciwko na przykład suszy. Więc tutaj chciałabym zwrócić uwagę, że ogień, mimo że ma duże znaczenie w ogóle w duchowości, to jeszcze właśnie podczas Nocy Kupały ma, ma ogromną moc. Też na przykład miał moc utrwalania instytucji rodzinnej albo, no i właśnie, ogień też palono poza wszelką ekumeną, czyli poza polami uprawnymi. Niegdyś w ogóle również właśnie pieczołowicie się przygotowywano do tego, zbierano chrust, tak, przygotowywano się, zresztą do ognia podchodzono w ogóle z, z, z wielkim szacunkiem, ponieważ w kulturach indoeuropejskich uważano, że ogień
jest żywy, że, że mówi, że je i dlatego właśnie nie można było go skalać, nie można było go zalewać brudną wodą, oddawać uryny, czy generalnie wkładać czegoś ostrego, żeby właśnie nie zniszczyć, czy gwałtownie, żeby nie przestraszyć, tak? Więc tak to wyglądało, jeżeli chodzi o... Stąd jest, to jest takie pokłosie właśnie tego, jak my obchodzimy się z ogniem podczas naszych obrzędów. Ogień był też pośrednikiem między światami, ciałopalność, tak jak teraz jest pośrednikiem właśnie między nami a bogami, w które to ciało swarżycowe ognia składamy dary dla bogów, bądź prośby do naszych przodków. I ogień miał też ogólne znaczenie w duchowości bardzo, bardzo duże, bo na przykład ogrzewał izby, pomagał przy wyrabianiu posiłków, przy wyrabianiu wszelkich dóbr materialnych, był, był również przyjazny podczas odstraszania dzikich zwierząt, ogrzewał te chaty. Także no, bez ognia to ciężko byłoby, ciężko byłoby żyć. No i miał też tą swoją stronę drugą, złą, siał spustoszenie, pożary i śmierć, tak. To samo było właśnie z wodą. Z jednej strony była niezbędna do życia, dzięki niej mógł kwitnąć handel i można było się przemieszczać i tak dalej, i tak dalej, ale no, z drugiej strony mogło dojść do powodzi czy większych kataklizmów i też mogła zabić, wciągając do siebie. Także to tyle, jeżeli chodzi o mm, znaczenie ognia. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam do lajkowania, śledzenia, e, subskrybowania e, i dalszej zabawy. Sława!